Zanim stał się Bogiem, zanim stał się wojownikiem, wyrocznia przepowiedziała pojawienie się naznaczonego. Każda przeszłość skrywa swoje duchy. Każdy koniec musi mieć swój początek. God of War, duch Sparty.
Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Jachres siedemdziesiąt jeden. Oto przed wami kolejny odcinek serii Zagrajmy w God of War, Duch Sparty. Dawno nie było odcinków na moim kanale, ale za to was bardzo, bardzo gorąco przepraszam, przepraszam e, za to, że nie było tych odcinków, ponieważ nie miałem zbytnio czasu. E, koniec roku się zbliża, wiadomo, i to trzeba popoprawiać oceny, szczególnie jedynki. No ale dobra, teraz mam już czas, sobota, więc y, raczej sobota, niedziela. Y, niedziela, więc no wolna chata, że tak można powiedzieć, to sobie nagram coś z God of War i może jeszcze z Fable, ale wątpię coś w to. Się jeszcze zobaczy, może jeszcze w tygodniu coś nagram. E, w poniedziałek, ale się jeszcze zobaczy to, czy coś nagram, czy nie. Kamekana, kurde, i się nie złapał, nie? No na złość tylko na początek odcinka jeszcze te gówniane przeciwniki, kurde, z łukami, smokami. Czekaj, niech sobie strzelą. No. Mamy już na maksimum praktycznie wszystko chyba ulepszone. Czekajcie, mieczyki mamy maksimum, tutaj jeszcze nie. Chyba bardziej na zgubę serii będę teraz farmił. No jeszcze się zobaczy, co będzie bardziej przydatne. Pyk, dobra, pięknie. Jak wiadomo, jesteśmy w... Wow, broń Sparty czasza, no... No, czyli możemy coś sobie ochraniać przed tym. E, jesteśmy ciągle w górach Aroani. Czekajcie, teraz tu? Nie, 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 tak. Którą zabiliśmy w którymś tam odcinku, który się nazywał chyba Sparta... Czy coś takiego. Dobra, tu podchodzimy. Trójkącik. Znaczy kwadrat, fu. I co tu mamy?
Róg Bor... Bo, Boreasza, o. I muszę powiedzieć, że ten róg jest po prostu według mnie najlepszy z całej gry, tak? Najlepiej mi się sprawdza, więc po prostu on zamraża przeciwników i jeszcze po prostu niszczy je po prostu te zamrażone ciała. Jeżeli mamy po prostu ulepszymy ten róg Bara, Boreasza na maksa. Więc sobie tylko tak stoimy, oni się zamrażają i tak dalej, dobra. Ale weźmy sobie e, zguby, a czy zguby, ostrza Ateny. Są silniejsze chyba według mnie. Poza tym są na maksimum ulepszone, więc jeszcze to dodajemy. Trochę magii też użyjemy. Dobra. Wszyscy to możemy iść dalej. Dobra. Kurde, już myślałem, że ktoś mi dzwoni. Niekiedy takie pierdzenie jest, jak telefon dzwoni albo S M S dochodzi, to wkurzające niekiedy. A szczególnie podczas nagrywania. Podczas tak, co my tu mamy już? Save, szybko to się. Dobra, to save'ujemy. Sobie tutaj dajmy. Dobra. Chciałem zobaczyć, czy tam można iść, ale jednak nie. O, co tu mamy?
Strzeż się, duchu Sparty. Nie idź tą drogą. Bogowie tego zabraniają.
Bogowie nie mają nade mną władzy, Thanatosie! Gdzie jest mój brat?
<laughs> Jeżeli będziesz się upierał, nawet los nie powstrzyma mnie przed zakończeniem twej drogi. Ares zbyt pochopnie uznał, że możesz mu służyć.
Nie wchodź mi w drogę, Thanatosie, bo przelana zostanie nie tylko krew Aresa.
Proszę bardzo, mieliśmy tutaj do czynienia z Thanatosem, królem śmierci. I była też wspominka o Aresie. O tym, że Kratos zabił go w pierwszej części. Znowu mamy te, kurde, najgorsze przeciwniczki w całej grze, wkurzające najbardziej.
Kurde, znowu. Nienawidzę z nimi walczyć, naprawdę. Już wolę, kurde, żeby tutaj były dwa cyklopy, niż te, kurde, przeciwniczki, nie? Szybko, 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 szybko. A kurde, nie zdążyłem. Kurde. Dobra, wykończenie. I jeszcze jedna została przy... Przynajmniej jedna, a nie kurde trzy. Ale też daję w kość. Dobra. Tu jeszcze mamy sobie... Możemy uzupełnić lekkie lagi. Może się wczyta po prostu. Wczytuje gra po prostu. Dana lokacja się po prostu wczytuje. O, mamy teraz ślizg. Będzie trochę parkouru. Z tego co pamiętam. Aj, kurde, za późno nacisłem. Dobra, jeszcze raz. <clears throat> X kółko. Teraz powinno się udać. No znowu! Oh god damn it. Od razu nacisnę ten X, jak się pojawi. Żeby nie było, czekajcie. O, teraz wyszło. Pięknie. Za trzecim razem. Ale się udało. Nie żałujmy trochę magii. Też użyjemy. Dobra. Teraz broń Sparty. Kurde. Czekajcie, pod tym kątem. Albo dalej po prostu. Dobra, udało się. Dobra, weźmiemy sobie tutaj życie. Może jeszcze coś tu będzie. Ale jednak nie. Dobra, to idziemy dalej.
Tie. Cóż tu mamy?
Nie! Zostaw mnie!
Co to jest? Zaraz zobaczymy. Jak widać, mamy tutaj córkę króla Midasa, który po prostu ma klątwę zamiany wszystkich przedmiotów w złoto. Nawet jak widać, jest to też żywe. Więc dar zmienił się w klątwę. Mówiąc w skrócie. Tutaj nic nie zrobimy, to tutaj musimy wejść. Teraz skoczymy sobie tutaj. I idziemy za, za królem Midasem. Proszę bardzo, wszystko co dotknął zamieniło się w złoto. Jeszcze te kurde głupie harpie. Je też mógł zamienić w złoto. A jeszcze jakaś harpia. Nie, dobra. Jeszcze weźmiemy sobie tutaj tą manę. Tu jeszcze była drabina z tego co widziałem. Proszę bardzo, weźmiemy sobie tutaj. Proszę bardzo, mamy czerwone orby. Po drugiej stronie przejście. Pięknie, dobra, możemy sobie tutaj coś yy, otworzyć chyba. Otwieramy. Zobaczymy, tam się nam otworzy wrota. Otworzą. Weź sobie to zniszczymy. No, no przechodź tam, Kratosie. Dobra, teraz tamtędy. Ciągle idziemy śladami króla Midasa. Pyk, dobra, mamy tu jeszcze pajączki. Nic nie ma. A mamy skrzynię. Sobie weźmiemy ją. Co tu mamy? Pióro Feniksa. Dobra.
Tu się już przejście nam za, na, za nami się zamyka, więc już nie mamy powrotu. Znaczy już po prostu nie możemy wrócić, tak?
Nie podchodź! Nie podchodź! To klątwa. Nie podchodź! Nie widzisz? Wszystko, czego dotknę. Złoto. Midasie? Nie, nie chciałem. Myślałem, skąd mogłem wiedzieć, że ona... Och, moja córka, moja śliczna dziewczynka. Rzeka Styx? Jestem w Hadesie? Na pewno. Wreszcie wiem, co muszę zrobić.
Jak widać, rzeka Meno? Ciekawe. Jak widać, król... Czy tu mam przejście? Nie. E, król Midas miał jakąś wizję, czy tam... Yy, kłopoty z, z, z widzeniem, nie wiem jak to nazwać. Yy, no wizję po prostu. Myślał, że jest w Hadesie, a tak naprawdę jest tutaj ciągle w tym samym miejscu. Czekajcie, jak to mam zrobić? Aha, czekajcie, chyba mam to ten... W ten sposób, o. Dobra. I tu mamy przejście. Jeszcze musimy to doprawić. Dobra. I możemy już spokojnie przejść. Tutaj. Kurde, te ścinki są trochę takie wkurzające.
Ale co mamy się spodziewać po moim komputerze, tak? Przynajmniej, kurde, działa ta gra i mogę ją nagrać. Co my tu mamy? Królewski pierścień, który możemy użyć tylko po przejściu gry. Niestety. O, proszę bardzo. Znowu czerwone orby się oczywiście sprzydadzą. Jak zawsze. Tu mamy save'a, a tutaj proszę bardzo, znowu czerwone orby. To sobie otworzymy je. Tak, i idziemy zasejwować. Saving. Pyk. Sejwujemy. No i mamy tutaj skrzynię jeszcze. Dobra, idziemy dalej. Zrobimy sobie nieco dłuższy odcinek. Do góry coś jest? Chyba raczej nie. Nie, dobra, no to lecimy na dół. A już tu łucznicy, kurde, strzelają. Tu jeszcze mam jakiś kołowrót, to wykorzystamy go teraz. Czekajcie, no zabijemy te przeciwniki. Przeciwników. Kijwie, dobra. Otwieramy. Czy tam kręcimy? O, brama nam się otworzy. No to lecimy. Się teraz zamknie, dobra, mamy przeciwników. Kolejnych z tarczą. Kurde, wkurzają te gnoje. Trochę magii użyjemy. Dobra, otworzymy sobie tą skrzynię. Przynajmniej będziemy mieli magię. Ale nie będę jej używał.
No i tak już koniec, dobra. To idziemy dalej. Jak wiadomo, idziemy ku, ku, ku świątyni Thanatosa. A dosłownie jeszcze wrócamy się do świątyni Posejdona, do Atlantydy, <clears throat> by znaleźć przejście, czy tam teleport. Do właśnie do tej świątyni. Proszę bardzo. Jak widać, król Midas tędy biegł. Tego niestety nie otworzyłem, bo to ze złota całe. Więc ruszamy dalej za królem Midasem też i... Trójkącik, pięknie. Dobra. Po sprawie. No dobra, weźmiemy sobie te orby. I idziemy dalej. Teraz będziemy musieli chyba tutaj zjechać. No, dobra. W którą stronę teraz? Chodźmy tędy. A to ino mamy skrzynię, więc dobra. Czekajcie, możemy może... Może możemy coś sobie ulepszyć. Bicz yy, zguba Tery. Jedziemy ze zgubą Tery. Drugi poziom. Szybciej będzie się po prostu regenerować i chyba więcej obrażeń. Co my jeszcze tu mamy? No dobra, dajmy sobie ten oko Atlantydy na drugi poziom. I to chyba będzie, chyba będzie na tyle. Dobra. To ruszamy dalej. Teraz tutaj do góry. No, Kratosie. Dobra, teraz tędy musimy chyba poskakać. Wow, to się topi. Nie, ja pierniczę, co to było? Jakiś błąd. Czekajcie, teraz bardziej dokładnie to zrobię. No, udało się przynajmniej. I tutaj mamy wodospad i tam mamy save'a, tak? Ale tędy nie przejdziemy, więc musimy iść tędy do króla Midasa. I... Co, chyba go zabijemy. Dokładnie.
No to zabieramy. Truchło. No nie, jeszcze te pieski będą mi przeszkadzać. Kratos jest strasznie brutalny i nie cacka się z tym. I skręcamy kark. Kurde, więcej tych psów nie było. Ja cię pierdzielę. Chodź tu. No bo już będzie spokój. Chodź tutaj. Okej, z tym pociągnę cię. A co tam? Dobra, teraz już praktycznie sam Kratos idzie, ja nie trzymam analoga do przodu. Kratos sam idzie. Jeszcze się kurde nie chcę poddać. Ale co tam?
Dlaczego bogowie nie pozwalają mi umrzeć?
Proszę bardzo. Muszę powiedzieć, że tam ta, ama- <laughs> ta animacja jest po prostu mega. Na PlayStation trzy lepiej wygląda. Ci mo- mogę wam tak powiedzieć, że oglądałem wersję PlayStation trzy i znacznie, znacznie trochę lepsza była ta animacja. No i poza tym grafika była nieco polepszona, ale to nie było aż tak bardzo widać. Dobra, weźmiemy sobie tutaj życie. Czerwone orby się sprzedadzą, jak wiadomo, save. No to save'ujemy. No i cóż, to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, no to dajcie kciuka w górę, komentarz przy okazji i subskrypcję. Dzięki, na razie.